Hej, witajcie. To ja, zamaskowany poniedziałkowy w korkach. <laughs> E, jako że jest e, pierwszy, że tak powiem, korek na trasie, to zaczynamy nowy tydzień. Um, jest taki w tym momencie powtarzający się element w moim życiu, który za każdym razem, kiedy go widzę, wywołuje u mnie ogromne wzruszenie, chyba tak wprost trzeba byłoby powiedzieć. I tym elementem jest to, jak słyszę mojego syna, jak czyta, e, jak czyta książkę. On teraz idzie do drugiej klasy i no, coraz lepiej radzi sobie z tym czytaniem, coraz płynniej mu to wychodzi, chociaż oczywiście jest mało chętny do tego. Um, może oczywiście to, to jest źle powiedziane słowo, ale no po prostu wolałby się pobawić e, zamiast troszkę poczytać. No i trzeba z nim troszkę to e, przewalczyć. Natomiast na sam koniec dnia e, jest e, coś niesamowitego. Jak gdyby co, co, co u mnie, dlaczego ja jest, jest to wzruszenie, bo nie chodzi już tylko stricte i wyłącznie o to, że po prostu czyta i dorasta, ale jest w tym też ten element związany z tym, jak zmienia się jego świat przez to, że zaczyna czytać. Um, nie wiem, czy pamiętacie to, jak um, było się małym i jak wiele razy się zastanawiało nad tym, e, a co tutaj pisze mamo, co tu jest napisane, tato, czy możesz mi to przeczytać, rodzice czytali nam bajeczki i tak dalej, aż w końcu przyszedł ten magiczny moment, kiedy te robaczki na, na stronach zaczęły się układać w literki, literki w słowa, słowa w zdania i nagle e, otwierał się przed nami całkowicie nowy świat. I, i właśnie to jest ten element, który najbardziej <clears throat> najbardziej mnie wzrusza i yy, budzi też niepokój, bo ja wiem, jak dla mnie ważne było czytanie i wiem, jak ono dla mnie nadal jest ważne i wiem w ogóle, jak ważne jest czytanie w życiu. Oczywiście możemy się teraz troszkę spierać, czy, czy w pewnym sensie audio tego nie zastępuje, bo nie mamy fizycznie czasu, żeby usiąść, poczytać, za to mamy czas, żeby posłuchać. Sam też bardzo często to robię. Natomiast e, za całym procesem czytania kryje się po prostu dostęp do nieskończonej wręcz ilości informacji. Ale ta informacja jest przede wszystkim weryfikatorem naszej rzeczywistości. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, ale po prostu tak jak rozmawiam z nim i mówię mu, teraz nikt nie będzie mógł ci powiedzieć, że coś jest takie, a nie inne, bo zawsze możesz wziąć książkę, możesz wpisać w Google przeczytać i, i po prostu zobaczyć samemu, dowiedzieć się, um, jaka jest prawda. Czytanie jest jedną z najbardziej podstawowych umiejętności e, poznawczych, jeżeli chodzi o prawdę, moim zdaniem, bo o ile ktoś może nam coś polecić, o, o ile czytamy jakieś książki z obowiązku, o ile pewne pozycje czytamy, nie wiem, bo nas zainteresowały, to wiedza, którą z nich pozyskujemy, gdzieś tam jest przetwarzana, gdzieś powoduje, że możemy wyrobić sobie światopogląd i ta nasza rzeczywistość staje się bogatsza, prostsza, bardziej skomplikowana, uspokaja się i tak dalej, i tak dalej. I teraz tak naprawdę do tego trzeba było dołożyć jeszcze drugi wagonik. Jak bardzo smutne jest to, że tak wielu z nas zatraca tą chęć do poznawania tej swojej wiedzy i tego, żeby ją weryfikować właśnie w tak prosty sposób. Darmowymi publikacjami, darmowymi materiałami, wszystkim, czego jest pełny w tym momencie internet. Zresztą osobiście uważam, że książki są za drogie i przepraszam wszystkich autorów, ale po prostu bardzo często, jeżeli kupuje się książkę, ona jest napisana wielką czcionką i płaci się za nią pięćdziesiąt złotych, to uważam, że to jest niewarte. Natomiast nie zmienia to faktu, że jestem ogromnym orędownikiem czytania i uważam, że każdy, każdy, absolutnie każdy powinien e, mieć ten czas na to, żeby czytać. Dlaczego? Ano dlatego, co właśnie powiedziałem. E, nie ma innej możliwości lepszej. Możemy gadać, rozmowy i tak dalej. Nie ma innej lepszej możliwości na weryfikację naszej rzeczywistości. I wjeżdżając w ten nowy tydzień, wiem, że będę weryfikował swoją rzeczywistość, że będę poszerzał wiedzę, bo, bo chcę skończyć kolejną książkę. Nie liczę, ile to jest książek już w tym roku, ale myślę, że jestem gdzieś na poziomie trzeciej, może, może czwartej książki, co nie jest jakimś dobrym rezultatem, bo chciałbym czytać dużo więcej, wielokrotnie to powtarzam, ale, ale będę czytał dalej. Mamy dopiero sierpień. Słuchajcie, udanego tygodnia. Czytacie coś teraz? Do zobaczenia. Hej!